Cześć, w tym filmie pokażę, jak zainstalować i używać siedem zip na Linuxie. Więc tak, siedem zip to narzędzie do kompresji i dekompresji plików w terminalu i jak go zainstalować, jak go używać. Eee, można to zrobić w ten sposób, czyli tak, odpalamy terminal i na początek musimy zainstalować. Eee, e, używamy polecenia sudo apt install. Oczywiście robimy to, to polecenie zadziała na Ubuntu i na Debianie, na innych e, dystrybucjach może być inna, inne polecenie, więc ja to robię dla Ubuntu i Debiana. I tak, używamy na początek p siedem zip w ten sposób, minus lub kreska full. To instaluje pełną obsługę siedem zipa i później instalujemy też p siedem zip kreska rar, to instaluje obsługę archiwum rar. Czyli wpisujemy hasło teraz, klikamy Enter i wszystko nam zadziała. Klikamy Y, ponieważ się zgadzamy. I czekamy, aż to nam się pobierze. Nie powinno to trwać długo. Hmm. Jak widać, już nam się pobrało. I teraz tak, możemy zweryfikować, czy instalacja jest poprawna. Możemy użyć, wpisać siedem, siedem i Z, i siedem i Z. Jak widać, nam się powyświetlały jakieś rzeczy. Jak widać, siedem zip dwadzieścia trzy zero jeden jest zainstalowany, czyli wszystko jest ok. Możemy przejść teraz do tworzenia archiwum, czyli stworzymy sobie jakiś plik, na przykład plik T X T. Zapisz, wpiszemy sobie tutaj na przykład plik jakiś testowy. Zapiszemy sobie go kontrol O, Enter i kontrol X wyjdziemy. Jak widać, mamy tutaj ten plik. I teraz jak stworzyć archiwum z pliku? Używamy siedem, siedem i Z, piszemy A i teraz piszemy nazwę archiwum. Na przykład archiwum jeden kropka siedem z i teraz piszemy, co chcemy do niego dodać, czyli ten plik kropka T X T. Klikamy Enter. Jak widać, everything is OK. List, listujemy to. Jak widać, mamy tutaj to archiwum jeden kropka siedem z. Mm. I tak to działa. Jak utworzyć archiwum z katalogu? Bardzo podobnie, stworzymy sobie jakiś katalog, mkdir na przykład e, folder. E, w tym folderze sobie możemy stworzyć jakiś plik, na przykład touch folder, hmm, tylko w ten sposób, folder plik dwa kropka T X T. E, tylko tak, e, to może inaczej. C D folder i tu sobie stworzymy, bo to tak nie zadziała. E, plik dwa kropka T X T. Teraz sobie z tego wyjdziemy. Na początek pokażę, że to się stworzyło. Teraz sobie z tego wyjdziemy. I mm, tak. Jak stworzyć archiwum z takiego katalogu? Bardzo podobnie siedem z a, na przykład a folder kropka siedem z i katalog, czyli folder i slash. Klikamy Enter.
Jak widać, wszystko jest ok. A new data, a new data to archive, jeden folder, jeden plik, no bo był jeden folder i w tym folderze był jeden plik, czyli wszystko działa tak, jak powinno. <clears throat> Jak rozpakować archiwum? Czyli na przykład chcemy rozpakować to archiwum jednym plikiem. siedem z i x, czyli od extract i archiwum siedem z i tak dalej. Klikamy Enter. To nam się tutaj rozpakuje. Możemy sobie... To by się nam rozpakowało, tylko z racji tego, że mamy już ten plik tutaj, to mamy problem taki, że mamy konflikt nazw, czyli e, po prostu musimy albo sobie pominąć ten plik, albo zmienić nazwę. Ja kliknę skip all, ale to mi się rozpakuje, everything is ok. Czyli tak, jeżeli bym, może to pokażę w ten sposób, wylistuję to, usunę ten plik i teraz zrobię to jeszcze raz w ten sposób, to już mi się ładnie e, teraz rozpakowało bez żadnych problemów, wylistuję i plik nadal tutaj jest, mimo tego, że go tutaj usunąłem, więc tak to działa. E, możemy rozpakować takie archiwum oczywiście do e, jakiegoś nowego folderu, czyli jak to zrobić? E, siedem z i x, znowu od extract i to archiwum sobie wybierzemy i na przykład rozpakujemy to do folderu e, jakieś rozpakowane w ten sposób. Zrobimy w ten sposób, everything is ok, L S i mamy tutaj folder rozpakowany, możemy sobie do niego wejść. Wylistujemy, jak widać, wszystko działa i wszystko jest ok. I jeszcze może pokażę, jak, jak wyświetlić zawartość archiwum, żeby go nie rozpakowywać, ale po prostu wyświetlić jego zawartość. siedem z i L, czyli od list, i wypiszemy sobie archiwum. Jak widać, ma w środku plik T X T, jeden files, czyli wszystko jest ok. Mm. Może pokażę jeszcze tak. Co można pokazać? Jak stworzyć archiwum zip? No to tworzymy analogicznie po prostu siedem z a i archiwum wum kropka zip, no to w ten sposób stworzymy archiwum zip. Analogicznie rozpakujemy z x-em. Jak stworzyć, jak rozpakować archiwum z tarem, no to po prostu, żeby rozpakować archiwum z tarem, no to robimy jakieś x, jakieś archiwum archiwum kropka tar kropka gz mamy na przykład, no i to nam zadziała. Jeszcze może pokażę, jak y, rozpakować archiwum z hasłem. Jeżeli byśmy mieli mm, hasło, no to mamy na przykład, y, na przykład siedem z a mamy to archiwum i y, no to no w sumie mogę najpierw pokazać, jak, jak je stworzyć. Czyli na przykład sobie na początek sobie stworzymy takie archiwum z hasłem, czyli mamy ten plik tutaj i sobie go zapakujemy do nowego archiwum, czyli a y, hasło kropka siedem z i zapakujemy sobie ten plik T X T.
Żeby stworzyć z hasłem, e, trzeba użyć opcji minus P od password, czyli klikamy Enter, Enter password, e, jak widać wpisujemy, wszystko jest ok i teraz mamy taki plik. I mm, jak to rozpakować? E, musimy teraz, na przykład jeżeli byśmy spróbowali to rozpakować, czyli rozpakujemy sobie siedem Z X i to hasło, które mamy tutaj, no to musimy podać hasło. Jak widać, enter password will not be echoed. Will not be echoed oznacza, że po prostu nie będzie wyświetlony, czyli jeżeli wpisujemy, no to się nam nie wyświetli, ale wpisujemy hasło, mam, mam znowu ten sam problem z konfliktem nazw, no ale sobie możemy to zeskipować i to działa. Więc w ten sposób e, to można zrobić, w ten sposób można sobie używać siedem zipa, którego sobie zainstalujemy na naszym systemie. Jeżeli film się podobał, możesz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zapraszam na kolejne odcinki.